Michałowice koło Krakowa, 17 listopada 2022 roku, godzina 4:51. Przekaz numer 1220. Jezus Chrystus. Jam jest Jezus Chrystus, Syn Boży, druga osoba Trójcy Świętej. Kochane, słodkie dzieci światłości, miłe mojemu świętemu sercu, tak bardzo niezmiernie was kocham, tak bardzo miłuję, że z miłości zdecydowałem się na wasze odkupienie moją męką i śmiercią na krzyżu. Pozwól, że to ja dziś przekażę słowa Bożej woli na tym błogosławionym miejscu. Nie bój się, ani niczym się nie zniechęcaj, bo jestem z tobą, pomimo twoich licznych wad i ułomności oraz słabości. Doskonale wiem, że wielu z was cierpi nie tylko fizycznie, a wielu także duchowo. Cierpienia duszy, to cierpienia serca duszy, które sobą odbiera głos Boży, działa kojąco, jest balsamem dla duszy nawet wtedy, gdy osoba Boża jest surowa i wymagająca. Szatan to zwodziciel, mówi same kłamstwa owinięte czasem półprawdą. Głos demona działa drażniąco, denerwuje, działa pozornie, ale także realnie. Demon zachowuje jedynie pozory dobra, nie działa jednostajnie, ani z jednakową siłą. Jak rozpoznać działanie diabła? Diabeł, zły duch nie działa od razu jawnie, w ten sposób działa tylko wtedy, jak pozyska na dobre czyjąś duszę i jest jej pewien, że jej nie straci. Demon na początek daje dużą ilość hipnozy i znieczulenia demonicznego na tyle, aby tym bardziej ukryć swoje perfidne działanie. Demony są inteligentne, potrafią udawać dobro, mądrość, lecz to ich boli, przez to niezmiernie cierpią. W tym, co czynią, są namolni i uparci, podchodzą z tą samą pokusą wiele razy, o różnych porach i z różną siłą nacisku. Demony działają na serce duszy, a ono przetwarza ich działanie na impulsy myśli. Na początku są to subtelne, delikatne myśli, pojedyncze propozycje, z czasem demon je rozbudowuje, rozrasta. Zazwyczaj działa ich od kilku do kilkunastu naraz na tę samą osobę, z czasem nasilając ilość i jakość swoich działań. W praktyce myśl i pokusa dość intensywnie świdruje wasz umysł, a zły duch nie odpuszcza swojego działania. Zechciejcie czuwać, kontrolować swoje własne myśli, nie pozwalajcie tym złym swobodnie się rozwijać. Zawsze patrzcie, gdzie taka wasza myśl wiedzie, co chce uzyskać, ku czemu podąża. Nie pielęgnujcie takiej myśli, która wiedzie was na manowce, bezdroża grzechów. Złe duchy bacznie was obserwują, uczą się każdego waszego zachowania, pamiętają o każdym waszym nawet najmniejszym grzechu. Z czasem przypominają wam to zdarzenie, jednocześnie mówią wam, jak inaczej moglibyście uczynić, a to jest demoniczna retrospekcja. Im bardziej szatan jest uparty w kuszeniu was, to wy tym mocniej bądźcie uparci w oporze przeciw temu, co on wam proponuje.
Nie pozwalajcie diabłu, aby zakrólował w waszych myślach i w waszym sercu, niby to niewiele, ale to od nieokiełznanych myśli zaczyna demon wami rządzić. To wy sami pozwalacie na rozwój w was złych myśli, tym samym wcielacie pokusę w życie. Waszą jedyną siłą duchową jest modlitwa sercem, post, umartwienia i jałmużna choćby w symbolicznych kwotach, bez tego jesteście słabi, macie niewiele siły. Nigdy nie okłamujcie samych siebie, bo to nie ma najmniejszego sensu. Zawsze starajcie się odkryć prawdę, ku niej podążajcie. Bardzo was proszę o jak najczęstszy rachunek sumienia, nawet co kilka godzin, to ułatwi wam duchowe, lepsze funkcjonowanie. Jeżeli macie dobrą pamięć, to zapamiętajcie, co było złego, aby to wyspowiadać przy najbliższej spowiedzi świętej. Jeżeli wasza pamięć szwankuje, to sobie swoje grzechy gdzieś zanotujcie, aby wyspowiadać to, co was obciąża. Nigdy nie czekajcie, nie zwlekajcie ze spowiedzią, to szatan odciąga was od niej. Przeanalizujcie wasze życie, zapiszcie sobie na kartce, o ile nie potraficie zapamiętać, wypowiedzcie przed kapłanem wszelkie swoje grzechy w sakramencie pokuty. Nie martwcie się tym, że czegoś nie pamiętacie, będzie lepiej, jak zaczniecie oczyszczać się na bieżąco. Nauczcie się rozróżniać grzechy lekkie od ciężkich. Zawsze, gdy pojawi się ciężki grzech, wówczas nie czekajcie na nic, lecz najdalej w następnym dniu oczyśćcie się w sakramencie pokuty. Każdy, zwłaszcza ciężki grzech, otwiera waszą duszę na zwiększone działanie diabła, a to otwiera waszą duszę na dostęp innym, groźnym demonom, a wam żyje się gorzej, mało komfortowo. Każda dobra spowiedź święta zamyka diabłu furtki na tyle skutecznie, że ten musi się o wiele, wiele bardziej wysilać, aby was zwieść, skusić. Zawsze, gdy przychodzi jakakolwiek myśl, zechciejcie ją kontrolować pod kątem dekalogu. Jeżeli myśl nie zmierza do łamania Bożego prawa dekalogu, możecie ją kontynuować, dalej rozwijać. Jeżeli jednak łamie Boże prawo dekalogu, zahamujcie tę myśl za wszelką cenę, usuńcie ją siłą ze swojego umysłu. Chcę, abyście się spowiadali ze złych, grzesznych myśli, ze złych zamiarów i intencji. Oczyszczajcie swoje dusze najlepiej jak potraficie. Dość dobrym pomocnikiem w rachunku sumienia jest podręcznik dobrej spowiedzi, który wydał Żywy Płomień. Warto, abyście z jego pomocy korzystali. Na miarę swoich sił i możliwości, odwiedzajcie mnie obecnego w Najświętszym Sakramencie.
Proście mnie o pomoc i obronę, odwiedzajcie mnie, pozostańcie przede mną na pewien czas w zupełnej ciszy ust i myśli, bo w tym czasie to ja sam działam wewnątrz was. Możecie prosić mnie o wszystko, lecz najbardziej o pomoc w okiełznaniu waszej własnej duszy. Ja zawsze wam pomogę, choć nie zawsze od razu. Nauczcie się cierpliwości, bądźcie dla innych wyrozumiali, ale nie dla grzechu. Nie gorszcie się z byle powodu, nie okazujcie tego, bo zazwyczaj czynicie to sztucznie, a to jest kłamliwe zachowanie. Wielu z was goni za dobrobytem i za luksusem, za mamoną, poświęcając temu gro waszego czasu, nie mając go dla Boga. Życie na ziemi jest przejściowe, jest tylko próbą, a nie życiem zasadniczym. Wasze życie zasadnicze zaczyna się z chwilą zakończenia życia na ziemi, zakończenia ziemskiej próby. Przez wasze złe priorytety, złe są wasze wybory, których codziennie dokonujecie. Nie jest złym bycie zamożnym, posiadanie wielu dóbr, zapewnienie sobie lepszego bytu, nie może jednak to stać się głównym celem samym w sobie, bo w tym przypadku wasze doczesne życie przejmuje szatan, to on nim kieruje, a on zawsze prowadzi każdego do czeluści piekła. Chcę, abyście dobrze planowali każdy swój dzień. Każdy plan możecie układać w głowie, jak również możecie go sobie zapisać. Nie marnujcie czasu na ślęczenie godzinami przed telewizorem i internetem, nie jest wam niezbędna gonitwa informacji, to także jest złodziej czasu i energii. Zdobywajcie jedynie niezbędną wiedzę, inna wiedza jest jedną z pierwszych prapokus. Kto z was bierze pod uwagę to, co do was mówi Trójca Święta i Maryja, moja święta, kochana mama? Nie możecie za bardzo liczyć na drugiego człowieka, na Boga możecie liczyć w każdej chwili waszego istnienia, Bóg nigdy nie zawodzi. Chcę wam uświadomić prawdę, fakt, że Trójca Święta jest prawdziwym Bogiem, bo taką ma naturę. Trójca Święta jest dobra, przewidująca, chętnie spełnia wasze realne życzenia, wasze prośby. Niestety, niektórzy ludzie są nieroztropni, nierozważni. Tacy myślą, że Bóg to kumpel, który spełni ich każdą zachciankę, każdą prośbę, każde życzenie. Brakuje im prawdziwej bojaźni Bożej. Niestety, ale tak nie jest i nigdy nie będzie. Ja chcę, abyście niekiedy doświadczyli dobra jak i zła, dopiero opierając się złu, pracujecie nad wykuwaniem własnej świętości. Bóg to nie złota rybka, nie będzie spełniać waszego każdego życzenia, bo to nie jest dobre, ani roztropne dla was. Trójca Święta jest Bogiem i ma wszelkie możliwe przymioty, z nimi istnieje i działa.
Jednym z takich przymiotów jest możliwość przewidywania zdarzeń i konsekwencji. Ofiarować wam mogę tylko to, co będzie dla was dobre, to, co nie przyniesie wam żadnych szkód na duszy. Niejednokrotnie to, co wy widzicie jako złe, Trójca Święta widząc konsekwencje wie, że zło z czasem obróci się w dobro, a początkowa strata przerodzi się na końcowy zysk. Chcę, aby każdy z was oddał się Bogu w niewolę miłości przez niepokalaną, a oddawszy się czynił wszystko, co zdoła, aby poznać i wypełnić wolę Bożą. Jak poznać, że coś jest wolą Bożą? Nie każdy z was ma możliwość rozmowy z Bogiem, a nawet nie każdy wizjoner otrzyma od Boga gotową odpowiedź na swoje pytanie. Wy nie mając wyjścia, czyńcie wszystko metodą prób i błędów. Za wszelką cenę unikajcie jakiegokolwiek grzechu i grzeszenia, doskonale wypełniajcie swoje obowiązki stanu, pomagajcie słabym i ułomnym nawet wtedy, jak wam się wydaje inaczej. Nie zawsze dostrzegacie korzyści płynące z osoby wam uciążliwej i zdawałoby się leniwej, a ona jest ułomna umysłowo, często poraniona przez przeszłe życie. Niekiedy szatan będzie podsuwał wam swoje własne rozwiązania, pozornie dobre, lecz w konsekwencji chce was doprowadzić do takich błędów, które powiodą was na dno rozpaczy i zniechęcenia. To z kolei przyciąga do was demona depresji, a on demona śmierci. Ten namawia was na jedynie słuszne jego zdaniem rozwiązanie, namawia was do samobójstwa. Każde samobójstwo to ciężki grzech, ale nie każde skazuje na piekło. Święta Boża Sprawiedliwość bada każdą sprawę indywidualnie, rzeczowo, dogłębnie, bierze pod uwagę wszelkie okoliczności łagodzące. Ten, kto doprowadza kogokolwiek do rozpaczy, bierze na siebie jego grzech wynikający z tej rozpaczy. Dość często bywa, że ludzie biorą dość wysokie pożyczki, a czasem nie potrafią jej spłacić w wyniku nieprzewidzianych okoliczności. Ten, kto pożycza, nie może być bezduszny, okrutny, bez serca, lecz powinien pomóc osobie, która pożycza, umożliwić spłatę długu, dać czasem jakąś ulgę, czasem zawiesić spłacanie rat długu do czasu podjęcia nowej pracy. Jako bank nie możesz bezkarnie zabrać komuś pieniędzy, które częściowo spłacił, bo patrząc sprawiedliwie z twojej strony, święta, Boża sprawiedliwość policzy ci to za kradzież. Złem jest świadome pożyczanie wiedząc, że nie jest się w stanie spłacić długu. Niewielu bierze pod uwagę spłatę długu duchowego, który jest nie mniej ważny, istotny od długu fizycznego. Co jest długiem duchowym? Jeżeli ktoś coś komuś obiecuje, a nie ma zamiaru słowa dotrzymać, taka osoba zaciąga wobec tamtej dług duchowy. Warto, aby każdy, kogo ktoś prosi, aby oddał proszących do Bożego skarbca, do Bożej dyspozycji, wówczas to z niego płyną wszelkie modlitwy i ofiary na rzecz osoby proszącej.
Kochane, słodkie dzieci światłości miłe mojemu, świętemu sercu, kocham was niezmiernie i pragnę od was waszej całej, lecz czystej miłości, cierpliwości, a nade wszystko waszej wyrozumiałości i zaangażowania. Pragnę, abyście nigdy nie skupiali się na złu, na jego wpływach, lecz zawsze trwajcie w dobru, siejcie je oraz miłość. Błagam was dla dobra waszej duszy, wybaczcie każdemu z serca, kto przeciw wam zawinił, choćby nie wiem co złego wam uczynił. Przebaczcie im z całego serca, nigdy nie chowajcie w swoim sercu jakiejkolwiek urazy. Często stawiam wam na drodze osoby, z którymi się wiążecie, a po pewnym czasie okazuje się, że wasz wybór był chybionym wyborem. Dopuszczam to dlatego, abyście dopomogli ratować od wiecznej zguby tę osobę, a także jej rodzinę przez wszelkie wasze starania, posty i wasze modlitwy. Powierzajcie tę osobę Trójcy Świętej, a swoje wszelkie modlitwy, ofiary, posty, oddawajcie wyłącznie do Bożego Skarbca. Proszę was o to, abyście się postarali nie obmawiać tych osób, bo one są duchowo bardzo ubogie, biedne, bo tkwią w złu, a bez waszej pomocy i waszej współpracy z łaską Bożą, poszłyby na miejsce wiecznej pokuty, na wieczne męki, do jeziora ognia i siarki, do piekła. Spróbujcie nie narzekać, nie gderać, nie obgadywać, bo to znacznie obciąża wasze serce i sumienie. Nie myślcie za wiele o swojej krzywdzie, zapomnijcie ją, bądźcie ponad to wszystko. Postarajcie się, abyście myśleli tylko o Trójcy Świętej i przebaczajcie wszystko waszym winowajcom. Nigdy nie pielęgnujcie w sercu urazy, lecz wyrzućcie te demoniczne haki ze swojego serca, aby nie stanowiły dla was dodatkowego, duchowego obciążenia. Niech nikt nie skupia się na sobie, bo to jest nader egoistyczna postawa. Chcąc zyskać więcej łask Bożych dla siebie, skupcie się na pomocy dla innych, wtedy tym więcej łask Bożych do was powróci. Pozwólcie mi działać nieustannie na was i wasze serca, wykonujcie to wszystko, co wam podpowie Duch Święty. Nie chcemy dla was źle, ale dobrze, a przystanie do szatana i jego woli, zawsze przyniesie wam wszelkie zło i same problemy. Przemyślcie swoje życie i postępowanie, wyciągnijcie dla siebie odpowiednie wnioski, abyście przez podjęcie właściwych decyzji uniknęli nieodpowiednich konsekwencji. Powierzcie wasze życie, waszą codzienność w Boże dłonie. Nigdy nie odwracajcie się ode mnie, ja zawsze chętnie podzielę się z wami moją miłością, lecz czy wy zechcecie ją przyjąć? To nie jest teraz takie pewne.
Kocham was niezmiernie, o moje dzieciny, i z miłością przytulam do wnętrza mojego świętego, zranionego ludzkimi grzechami serca. Wszystkim czytającym i słuchającym błogosławię, w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Kocham was niezmiernie mocno i chcę, abyście mi do końca zaufały, tak bezgranicznie, nie raniły mojego świętego serca. Czy stać jest was na to? Czy stać jest was na to, abyście zechcieli być zbawieni? Mi tak bardzo mocno zależy na waszym zbawieniu. Powierzcie mi i mojej świętej, kochanej mamie całe swoje życie i mienie, czy stać jest was na taki gest? Chcę was zbawić, lecz czy mi na to pozwolicie? Ja jednak was wszystkich bardzo mocno ukochałem, pomimo waszych wad i ułomności, tak aż do szaleństwa krzyża. Kto z was zechce szerzyć kult trzech Bożych Serc? Kto zechce z was uwielbiać Boże Serca? Za waszą wielką hojność, nagrodzimy was naszą hojnością. Czekam na was i waszą miłość. Jezus. Ogłoszenie. Dobiega końca wydruk modlitewnika opracowanego przez Żywego Płomienia. Składa się on z dwóch tomów formatu A5 i zawiera łącznie ponad 700 stron. Cena kompletu to 40 zł plus koszt przesyłki. Zamówienia można składać telefonicznie w drukarni u pani Magdaleny pod numerem telefonu 664 038 100 w godzinach od 10 do 15 w dni powszednie. Informacje dotyczące zamówień można dodatkowo uzyskać pisząc na e-mail drukarni sekretariat@poldruk.com.pl. Drukarnia będzie rozprowadzała nakład od 4 sztuk w opakowaniach lub od 8 sztuk w kartonach, bez ograniczeń. Z uwagi na duży koszt przesyłki zalecamy składać zamówienia zbiorowe. Drukarnia prosi o dokonywanie przedpłat na konto bankowe, gdyż z wieloletniej praktyki dotyczącej nadawania przesyłek wynikają często różne niedomówienia z odbiorem lub płatnością za pobraniem u kuriera. Ustalimy to podczas rozmowy telefonicznej przy składaniu zamówienia. Pojedyncze egzemplarze będzie wysyłała i w sprawie zamówienia udzielała informacji pani Halina Szóstak pod numerem telefonu 507 015 737. A teraz słowo od Żywego Płomienia. Zachęcam do kupna nowego modlitewnika, który jest konkurencyjny dla innych modlitewników. Powyższe informacje znajdą Państwo w opisie pod filmem.